Różnica trzecia. Oszczędzający tracą.
One of the things that makes the Rich Dad Company different is most people think that saving is smart.
Większość ludzi uważa, że bardzo mądrze jest odkładać pieniądze, ale bogaty ojciec wiele lat temu wytłumaczył mi, że oszczędzający tracą.
But Rich Dad told me years ago that savers are losers. Now, I know this goes against the grain what most people tell you, you know, save money, save money, save money.
Rozumiem, że większość ludzi wokół mówi ci coś innego. Odkładaj, oszczędzaj, a to się z tym kłóci.
But the reason savers are losers began back in nineteen seventy-one.
Te straty zaczęły się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, kiedy to prezydent Nixon zniósł parytet złota i uczynił z amerykańskiego dolara środek płatniczy, na który przelicza się rezerwy finansowe całego świata.
In nineteen seventy-one, President Nixon took the U S off the gold standard and made the U S dollar the reserve currency of the world. One of the reasons we have so much economic volatility in our economy today, high gas prices, high food prices, uh, stock market booms and busts, housing values going down, all can be attributed back to nineteen seventy-one.
Między innymi dlatego obserwujemy dziś tyle zawirowań gospodarczych, wysokie ceny ropy, żywności, wahania na giełdach, spadki cen nieruchomości. Wszystko to zaczęło się w siedemdziesiątym pierwszym roku.
Plus, there are other changes.
Później doszły kolejne zmiany.
So what makes the Rich Dad Company different is that we do not really subscribe to the idea of being a saver.
My w firmie Rich Dad nie podpisujemy się pod tezą, że należy odkładać pieniądze, bo uważamy, że lepiej jest być inwestorem.
We think it's more important you learn to be an investor. You know, like if you had invested in oil ten years ago, you'd be a rich person today, even though savers are losers.
Gdybyś dziesięć lat temu zainwestował w ropę, dziś byłbyś bogaty. Mogłeś zainwestować w złoto albo w nieruchomości pod wynajem i dziś byłbyś finansowo o wiele dalej niż posiadacze lokat.
If you invested in gold ten years ago, you'd have been a lot better off. If you had invested in rental real estate ten years ago, you would have been way ahead of the savers. So if you want to get ahead, you need to not be a saver, but learn to be an entrepreneur and an investor.
Jeśli chcesz się rozwijać, nie oszczędzać, ale nauczyć się przedsiębiorczości, inwestowania, zapraszamy do firmy Rich Dad.
That's what the Rich Dad Company stands for.